Cześć, witajcie widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Z tej strony Wojtek. W dzisiejszym odcinku tutaj wyrzucimy obornik od maluchów, bo odsadziłem je od barani tydzień temu, ale zrobimy tak, że baranie wrzucimy tu, a one niech będą tam, bo barania będzie znowu zakocona za niedługo i żeby już była w tej klatce. Maluchy mają 3 tygodnie, 3 miesiące skończone. No powinny być wcześniej odsadzone już po tych 2 miesiącach, ale były te mrozy, to nie chciałem ich oddzielać. Mówię, dobra, niech se z matką siedzą, mało ich jest. No teraz dokończę jeść marchewkę. Jak skończą, to wtedy wyrzucimy od nich. No tu są dwie samiczki. Ta czarna, oj kurde, ta czarna będzie do zakocenia na 30 stycznia, jakoś tak ją puszczę, bo 8 lutego chyba powinna być odebrana, kupiona. Ta samiczka zostanie, ją też jakoś zakocę. No co, tu są 3 samiczki. Bo sprawdzałem. Najprawdopodobniej 3 samiczki. Jeszcze urosną, to się dokładnie zobaczy. Tu barania. Tu przed chwilą jajko było, tu zebrałem. I tu te dwie samiczki i samczyk. To dzisiaj ten deszczowy dzień. Obornik wyrzucałem, to zdążyłem wyrzucić od broilerów i tutaj z domku zaczęło lać. A wtedy w tym kurniku dużym to już jutro się wywali. To tu te seksy i lekorn jest, to tu jajko czasami znoszą. Nie wiem, teraz nie chcę im tam zaglądać, bo się będą denerwowały. Się cieszą. Gdzie odwilż jest, tyle wody, zaraz błoto będzie, trzeba będzie przekopać wybiegi. Nic. To ja wyrzucę obornik i zaraz się widzimy. Tu już przeniesione, króliki wyrzucone. Barania tu siedzi. Mieli se słomę. Kurde, one się nie chcą domykać. No a ja tak robię, że wrzucam samicę do mniejszej klatki. To jest załóżmy na tydzień. I nie wyrzucam gnoju, żeby one czuły zapach matki, żeby nie były zestresowane.
No i później dopiero jak już się będą tutaj tydzień, dwa, to wtedy wyrzucam gnój. O, widzicie, już chodzą sobie, sianko skubią, że paśnik im przykręcić, ten taki metalowy, futerkowe. No i wieczorem dostaną zboża. No to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, to łapkujcie, lajkujcie, subskrybujcie i co? Do następnego. Na razie, cześć.